Witajcie w lesie po długiej przerwie. Na Warmii też już zawitała wiosna. Może nie bardzo intensywnie, ale jakieś jej oznaki już można w lesie spotkać. Chodzę sobie dzisiaj w niedzielne popołudnie po tym pięknym warmińskim lesie. Nie warmińskim lesie w sensie rezerwatu, bo taki jest też niedaleko Olsztyna rezerwat, Las Warmiński, no ale po prostu w lesie warmińskim. Te lasy u nas są naprawdę przepiękne i w ogóle tereny. No i zauważyłem piestrzenicę kasztanowatą. Już Wam pokazuję. Między sosnami rośnie sobie wśród mchu piestrzenica kasztanowata. Spójrzcie. I tutaj sobie rośnie piestrzenica kasztanowata. Piękny grzybek, ale trujący. Grzyb trujący, chociaż podobny, może nie tak bardzo, ale jednak podobny trochę do smardza jadalnego. Podobny też do piestrzenicy olbrzymiej. Piestrzenica kasztanowata jest trująca, bo zawiera gyromitrynę. To jest substancja lotna, która może spowodować różnego rodzaju dolegliwości żołądkowo-jelitowe, może nawet uszkodzić wątrobę, nerki, śledzione. Nawet wyczytałem, że szpik kostny i wzrok. No, nic fajnego, chociaż w krajach skandynawskich, bodajże w Finlandii, była chyba nawet dopuszczona do sprzedaży, no ale <laughs> razem z instrukcją jej przygotowania. Trzeba specjalnie z nią postępować. Nie polecam <laughs> zbierania tego grzyba, bo można zrobić sobie naprawdę wielki kłopot. No ale spójrzcie, grzybek jest niesamowity. Do zobaczenia w lesie. Pozdrawiam, cześć.